Hej moi kochani, witam Was we vlogu, w sobotnim vlogu. Dawno mnie nie było już na kanale. Powiem Wam, że chyba nawet tydzień, bo z tego co tak patrzyłam ostatnio na, na to, kiedy pojawił się ostatni vlog. Troszeczkę, troszeczkę się działo, troszeczkę, um, troszeczkę po prostu różnych rzeczy, więc mój nastrój raz tak, raz tak, więc stwierdziłam, że nie chcę nagrywać, nie chcę nagrywać jak mam um, zły nastrój, no bo moim zdaniem to jest tak, że jeżeli wchodzimy na tego YouTube'a, to chcemy się odstresować, a odstresowują nas pozytywne rzeczy, a nie koniecznie negatywne, więc raczej staram się takich negatywnych filmów nie nagrywać. Powiem Wam, że jest tak zimno na dworze, a dzisiaj muszę wyjść na zakupy, bo będę gotować zupę, bo ostatnio robiłam krem z kalafiora i już mi się kończy, a dzisiaj będę robić zupę meksykańską. Krem właśnie, więc muszę kupić kilka rzeczy. Patrzę, jaki wiatr jest, bo tak, wiecie, drzewa, drzewa się um, kołyszą. Możecie myśleć, że dopiero wstałam. W ogóle źle wyglądam, włosy, włosów wczoraj nie myłam. I nie wstałam, nie wstałam przed chwilą, wstałam tak o dziesiątej, chwilkę, zjadłam już śniadanie, wypiłam herbatę, a lubię tak właśnie sobie w sobotę, staram się właśnie, żeby tak mnie nic nie nagliło, nie pospieszało, staram się, lubię tak po prostu, wiecie, zjeść tak śniadanie powoli, wypić sobie herbatę na spokojnie i tak na spokojnie się po prostu wybierać. Chciałam się tylko z Wami tak krótko, krótko przywitać, bo po prostu nie chcę, o właśnie, jeszcze mam paznokcie, nie chcę Was straszyć. Paznokcie króciutkie, ostatnio miałam takie długie, długie szpony i byłam ostatnio z koleżanką na zakupach i dwa mi się złamały, ale to chyba kwestia tego, że już tak dawno ich nie ścinałam, a wiecie, jak coś się robi w domu, to a to się te paznokcie zagną czy coś, więc one się stosunkowo potem już tak osłabiają, no i dwa mi się złamały, stwierdziłam, że zetnę całkowicie, bo, bo to nie ma sensu, one muszą też odpocząć, więc ścięłam je, pomalowałam na ten kolor z Astora wiśniowy, co Wam wcześniej pokazywałam. No i na razie takie będę nosić. Ostatnio w ogóle kupiłam kilka, kilka rzeczy, sukienkę kupiłam, więc też Wam pokażę, ale to jak już się um, ogarnę, co, co tam kupiłam. No naprawdę, powiem Wam, że ta pogoda, ja nie wiem, czy, czy my nie możemy mieć w Polsce takiej pięknej, złotej jesieni, takiej piętnastostopniowej, takiej, gdzie naprawdę nie, nie będziemy musieli nosić już czapek i rękawiczek. Ja już śmigam w czapkach i rękawiczkach i chciałam sobie kupić kurtkę zimową i powiem Wam, że nie ma w ogóle kurtek zimowych takich na mnie, ponieważ Ja potrzebuję kurtki, która będzie stosunkowo krótka, bo długiej zimowej nie założę, ponieważ jest za gruba i jej no po prostu nie, nie wepcham pod tyłek i z przodu, no bo, no bo wiecie, no jak, jak kurtka, mm, jak kurtkę się zakłada na siedząco, no ciężko jest, więc ona z przodu mi po prostu podchodzi pod górę, bo jest długa i nie mogę jej em, jak gdyby tutaj na, na nogi em, nałożyć, więc em, masakra. A naprawdę teraz królują długie kurtki i żeby znaleźć ładną, krótką kurtkę, która by mi odpowiadała, nie wiem, nie mam, nie mam zielonego pojęcia, a z tamtej, z ubiegłego roku mm, kompletnie, całkowicie w ogóle wyrosłam. Wyrosłam w sensie, że wtedy mm, jeszcze się nie odchudzałam i po prostu e, ona jest naprawdę bardzo, bardzo duża i wygląda w niej jak bałwan. Więc, więc nie wiem, co zrobię, bo jeszcze noszę płaszczyk, no ale jeszcze mogę sobie na to pozwolić, choć już naprawdę jest em, zimno. No ale em, co zrobię za pół miesiąca, za, za kilka dni nawet, bo powiem Wam, że ta pogoda się zmienia diametralnie, wydaje mi się, że po prostu co, codziennie jest, em, jest chłodniej, więc no lipa taka. Dobra, ale nie narzekam Wam, bo no bo po co. E, idę, idę się ogarniać, idę posprzątać ten syf za mną, bo oczywiście tutaj jest em, syf jak zwykle w tym, e, tym pokoju, choć wczoraj wszystko wysprzątałam, dosłownie e, wzięłam się tak e, w garść i wysprzątałam całą łazienkę, wszystkie zakamarki, jeszcze mi tylko szafa została, ale ja nienawidzę sprzątać w szafie. Ja mam tak, mam taki po prostu kłębek ubrań w szafę wrzuconych i gdzie tu logika, że dziewczyna powinna mieć wszystko poukładane, poprasowane, niepogniecione. U mnie tego kompletnie nie ma, wszystko jest jakby tornado przeszło w mojej szafie. Ale to ja tak zawsze tutaj miałam w akademiku i, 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 tego, i tego chyba nie zmienię, no ale w końcu będę musiała posprzątać. Dobra, nie gadam, biorę się i odzywam się później. Ogarnęłam się i założyłam e, tę nową sukienkę, e, którą Wam pokazywałam na Instagramie i powiem Wam, że zdziwiłam się, bo bardzo Wam się e, spodobała. Za chwilę Wam pokażę, jak ona w ogóle e, wygląda, ale nie jest to jakaś taka bardzo zimowa sukienka. Co prawda ma e, podszewkę, ale jest taka dosyć, e, dosyć cienka jak na, jak na tę pogodę, ale no ale dzisiaj sobie pozwoliłam założyć i w ogóle nie pokazywałam Wam, bo pokazywałam Wam na Instagramie, a tutaj to mnie nie było, więc, e, więc nie miałam jak pokazać, że ścięłam włosy i powiem Wam, że e, kupiłam sobie nowy, e, nowy suchy szampon z Batiste i to jest ten um, oryginalny. Nie wiem, czy to jest nowy, czy nie, bo wiem, że jakieś nowe zapachy weszły. W każdym razie ja tego jeszcze nie miałam, bo miałam do, do brązowych włosów i ten bardzo lubiłam. Wydaje mi się, że tutaj ogólnie już ten mi tutaj rozjaśnił włosy na czubku, ale super zapach ma, ma ten morski, zielony.
Zielony kolor, naprawdę bardzo, bardzo fajny i moje włosy teraz jakieś takie są, wiecie, ja takie staram jakoś się na bok brać, ale ja po prostu nie wiem, ja nie wiem, co ja mam, jak ja mam z tymi włosami um, zrobić, żeby było dobrze, no ale to tam mniejsza o to i tak zakładam um, czapkę, więc za chwilę, um, za chwilę wychodzę, pokażę Wam jeszcze tylko tę sukienkę, ja ją kupiłam w Kropie. I uwierzcie mi, że ja tam w ogóle nie chodzę. Chodzą tam czasami moje koleżanki, to ja chodzę, ja chodzę z nimi i moja koleżanka właśnie znalazła tą sukienkę i to jest rozmiar S, więc jeżeli jesteście jakimiś tam M-kami, M-ki, no L-ki to może nie, ale M-ki, to możecie spokojnie sobie kupić S-kę. U mnie nie było w ogóle M-ki, więc wzięłam tą S-kę i naprawdę jest ok. Ja się odsunę i po prostu Wam pokażę, jak to wygląda w całości. Jak się prezentuje ta sukienka. Wydaje mi się, że ogólnie nie jest dobry kadr, ponieważ tak od góry wyglądam troszeczkę w niej potężnie, ale tak naprawdę wydaje mi się, że w rzeczywistości tak nie jest. Jedyne, co mi przeszkadza, to to, że tutaj jest ona tak jak gdyby odstaje i to zbędnie pogrubia, tak mogłabym powiedzieć. No to mi się nie podoba w niej, w niej właśnie to, że tutaj to tak wszystko wisi. Najbardziej mi się też podoba to, że tutaj jest taka wiązana i to dodaje takiej, no takiego, takiego fajnego wyglądu właśnie, takiego czegoś w niej, co mnie przyciągnęło. A do sukienki założyłam moje, moje sardynowe adidasy, te z Nike, które naprawdę lubię i uważam, że w tym zestawieniu wyglądają naprawdę, naprawdę fajnie. Więc tak się prezentuje mój strój. Wyszłam właśnie ze sklepu i chciałam Wam jeszcze pokazać rękawiczki, jakie sobie ostatnio kupiłam, bo powiem Wam, że do tej mojej szarej czapki nie miałam żadnych takich cienkich, cienkich właśnie takich odpowiednich na tą pogodę rękawiczek i zobaczcie, jak ładne sobie rękawiczki kupiłam. O, tutaj mi jeszcze wystaje sukienka. Jakie ładne sobie rękawiczki kupiłam w, w rezerwie. Takie z paseczkiem, takie naprawdę eleganckie takie, no fajnie, fajnie wyglądają, bardzo mi się podobają i są takie, niby są, nie są takie typowo stricte zimowe, a są dosyć ciepłe, więc naprawdę bardzo fajnie zakupy, zakupy zrobiłam i chciałam Wam powiedzieć, że dzisiaj mój kolega napisał do mnie, że wyśniły mu się numery w Totka. No i powiedział, e, Sylwia kup, obstawię, jak wygramy to na pół. E, więc, e, więc ja dzisiaj obstawiłam i zobaczymy, czy zostanę e, milionerką. <laughs> Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, ile jest do wygrania dzisiaj, bo ja tylko tak szybko, ja się w ogóle na tych, na tych totolotkach nie znam za bardzo i mówię do pani, ja chcę takiego totolotka, w którego można wybrać liczbę, więc, więc totalnie jak... E, jak blondynka. Patrzę tutaj, co, co mój kolega pisze. No, jak blondynka. No.
I, i tak, i wybrałam sobie te liczby. Totolotek leży, więc dzisiaj mam nadzieję, że wygram. <laughs> No, ale szczerze mówiąc w to wątpię. Dobra, muszę ogarnąć te zakupy. Może Wam nawet zrobię taki food haul? Chcecie? <laughs> Zaraz Wam pokażę, co, co kupiłam. Szczerze mówiąc, nic, nic nadzwyczajnego i byłam w Almie, bo nie wiem, czy wiecie, ale Alma plajduje. Tak naprawdę bankrutuje, jest na skraju, na skraju zamknięcia. Przestały przychodzić dostawy w ogóle do Almy, bo nie płacili swoim dostawcom. I dzisiaj pierwszy raz byłam od tej sytuacji, w której się właśnie dowiedziałam, że, że tam mają takie problemy w Almie, ponieważ w Płocku u mnie nie ma. Ja chyba to nawet kiedyś mówiłam na Snapie czy coś takiego, no i powiem Wam, że totalnie jest tak pusto. Wody mineralne leżą tam, gdzie leżały jogurty w tych lodówkach, no, no naprawdę, ale zrobiłam zakupy takie pełne i dziwię się, bo jeszcze jest mięso, szynki różne, wędliny i nie wiem, czy, no nie wiem, znaczy to nie może być stare, bo tych dostaw już nie ma dłuższy czas, no ale nie wiem, czy mięso dochodzi, czy ono po prostu tak leży i sprzedają je, no bo to trochę dziwne, więc mięsa tam żadnego nie kupowałam, ogólnie sprawdzałam daty ważności, no, ale zakupy zrobiłam w jednym sklepie, a to najważniejsze, bo nie lubię tak właśnie chodzić z jednego sklepu do drugiego i tak po prostu tych siatek coraz więcej, a Alma się wycwaniła, bo kiedyś mieli reklamówki za darmo, a teraz, tak jak Piotrze i Pawle na przykład, a teraz trzeba płacić, więc, e, więc co, no ratują się, ale myślę, że to jest kwestia czasu, kiedy po prostu ich jakiś tam właściciel inny wykupi, po prostu wykupi ich dług i wykupi e, Almę. Więc tak, e, zaraz Wam pokażę, co kupiłam. Pokażę Wam, e, co kupiłam. Nie mam aparatu na statywie, więc, e, więc pewnie ręka będzie mi się e, chwiać i będzie Wam, wiecie, wszystko dygotać, no ale nieważne. Wiem, że to jest niezdrowe, <laughs> wiem, że jestem na diecie, ale uwierzcie mi, jeżeli spróbujecie raz, to pokochacie. Kremowa zupa z kurek. Pyszna, po prostu przepyszna. Ja nigdy nie mogę się oprzeć i zawsze mam taką gdzieś na zapasie, jakby mi się zachciało nagle czegoś takiego mniej zdrowego, to sobie wtedy, wtedy zjem. Ser mój ulubiony, ten z Sierpca. Wiecie, że w domu przez te trzy miesiące prawie w ogóle nie jadłam sera, a tutaj lubię sobie czasami zrobić tosta z serem i z czosnkiem, więc kupiłam ser. Kupiłam czerwoną fasolę, taką jakąś zwykłą. Kupiłam kukurydzę, nie było małych puszek, więc kupiłam dużą. Kupiłam też pomidory, całe, nie krojone, a chciałam krojone, ale w tej Almie to już tak naprawdę dużo rzeczy nie zostało. Papryka, to wszystko do, do zupy.
Co tutaj jeszcze jest? E, cebula. Hmm, hmm, hmm. Cebula. Ziemniaki. Wzięłam ich za dużo, wydaje mi się, bo ziemniaki używam do zagęszczenia e, zupy, no ale może będę miała e, na później, jak będę jakąś inną zupę robić. I e, koncentrat pomidorowy. I też duży, a lubię takie małe e, słoiczki zawsze e, kupować, bo, bo jakoś ja tak dużo koncentratu nie użyłam, tak naprawdę e, prawie w ogóle. I reklamówka pusta. I tak wyglądają moje zakupy, czyli nic takiego e, dużego, bo to tylko tak naprawdę zakupy do, do zupy, tak e, większość, bo, bo ser i, i te zupy skórek nie, ale pozostałe to tak, to są zakupy do, do zupy, więc, e, więc tak, to by było na tyle, jeśli chodzi o mój e, food haul. <laughs> Właśnie zjadłam e, obiad, e, zrobiłam sobie ten, odgrzałam, tak jak Wam wcześniej mówiłam, ten krem z kalafiora. No i chciałam Wam pokazać, co kupiłam sobie ostatnio. Pokazywałam Wam też na, na Snapie, co, co kupiłam w Rossmannie. Oczywiście nie kupiłam nic z tej promocji minus czterdzieści dziewięć procent, bo, bo ja po prostu nie mam co tam um, kupić, ale kupiłam sobie te płatki um, na nos i twarz. One nie są typowo z tej serii rosmanowskiej, ale wiem, że dziewczyny mi polecały na Instagramie kupić płatki w Rossmannie i ja tylko takie znalazłam i takie też um, kupiłam. I to jest fajne, że właśnie są do, do, do nosa i do twarzy i jest po sześć, sześć sztuk. One są z e, oczarem, czyli takie mocno um, oczyszczające, bo ja, wiecie, jak wiecie, ten oczar um, używam. Tutaj te pomarańczowe są um, do twarzy. One kosztowały siedemnaście złotych, osiemnaście złotych, coś takiego. Ja wczoraj sobie je robiłam na nos. Pytałyście mnie właśnie, jak te płatki się sprawdzają. Powiem Wam, że ja je mogę tutaj porównać z Holika Holika, tymi um, świńskimi maseczkami na nos, które były kompletnym um, niewypałem i kosztowały trzynaście złotych, a um, to kosztuje siedemnaście i mamy po sześć plasterków. Wydaje mi się, że to jest um, tak jakby no, bardziej takie, ma większe działanie. Nos mnie troszeczkę nawet szczypał po tym. Ja źle zrobiłam, ponieważ nie, jak gdyby nie otworzyłam tych, um, tych porów, bo powinnam jakąś parówkę sobie zrobić albo przyłożyć nawet ciepły ręcznik, tego nie zrobiłam. Ale coś jednak na tym nosie się działo, troszeczkę mnie szczypało. Co do tego, jak, jak ściągnęłam, czy jakoś tak mocno ten nos mi oczyściło, no to powiem, że na przykład czułam, że dużo bardziej ciągnie niż te plastry z Holika Holika. Może troszeczkę więcej tych, tych, wiecie, tych zanieczyszczeń mi wyciąg- wyciągnęło, ale tak, no nie jestem jakoś tak bardzo zachwycona. Może ja po prostu nie mam aż tak nosa zanieczyszczonego, aczkolwiek ja mam tam bągrów um, dosyć sporo, więc um, no nie wiem. Taka jestem na razie pół na pół, spróbuję jeszcze z parówką i wtedy Wam Coś powiem. Co jeszcze kupiłam? Polecałam Wam krem z wianka i nadal Wam polecam pod oczy. Ja mam ostatnią próbkę jeszcze, no i stwierdziłam, a dobra, nie będę do tego, do tej natury wchodzić, szukać, bo tam zresztą i tak mi jest nie po drodze, a był krem pod oczy w promocji z Tołpy za dwadzieścia jeden złotych i to jest krem, który stosuje się po trzydziestce, ale ja do tego troszeczkę sceptycznie podchodzę, bo to jest, to jest, wiecie, to jest tylko taki, taki chwyt, chwyt po trzydziestce czy po czterdziestce. On rozjaśnia cienie pod oczami i wygładza. Ja mam takie kurze łapki, jak wiecie, widzicie. Um, mam tak po prostu już dosyć dawno, powiem Wam, że tutaj skóra wokół oczu mi się dosyć szybko starzeje, ale ja to mam chyba genetycznie, bo moja mama też tak ma. Więc, więc tak, więc wzięłam sobie, to jest trzy procent ekstraktu z senesu wąskolistnego. Nie mam pojęcia, co to jest, aczkolwiek to jest ta nowa seria z Tołpy w tych takich stalowych opakowaniach. Ogólnie bardzo, bardzo tak przyciągają wzrok. Tubka wygląda tak, ma piętnaście mililitrów. Wydaje mi się, bo ja używałam z Tołpy krem z, z amarantusem i on był dziesięć mililitrów. Tak mi się wydaje, że był dziesięć. Na pewno był mniejszy od tego, dużo mniejszy i był chyba dziesięć mililitrów, więc, więc był mniejszy. Co jest fajnego w, w tym, że w tych nowej serii, że dodają próbki. W ogóle pierwszy raz się z czymś takim spotykam w kosmetyku do, do pielęgnacji twarzy. Dodają próbki i to jest właśnie ta próbka z tej nowej serii też. To jest krem do twarzy, stopniowo ujednolica koloryt i rozświetla, jeden procent kwasu fitowego. Więc na pewno sobie też przetestuję tą próbkę, bardzo fajnie. Co prawda na pewno nie będę kupować tego kremu, bo mam jeszcze na wykończeniu ten z Natury Syberiki, mam jeszcze w, w kolejce czeka z Tołpy jeszcze jeden krem, więc na dzień mam kremów dosyć dużo, ale za to na noc mam tylko jeden, ale w sumie jak mi się skończy, to będę używać tego nawilżającego z Habolabo, Hadolabo, coś takiego. Wiecie, ten azjatycki. I co Wam jeszcze chciałam pokazać, ale tą, tą rzecz będę... O kurczę, rachunek mi wypadł. Będę oddawać, może pozapinam guziki, bo kupiłam sobie spódniczkę i powiem Wam, że ona fajnie wyglądała i nadal fajnie wygląda, jak na nią, jak na nią patrzę. I wydawało mi się, że ona będzie taka, może nie tyle co bardzo rozkloszowana, ale nie będzie taka um, przyległa do, do bioder, do, do nóg po prostu. No i, no i co się okazało, że po prostu no jest przyległa. Zobaczcie, no bardzo, bardzo fajna, bo z tymi takimi złotymi guziczkami, z takiej, um, z takiego, z takiej skórki e, zamszowej i właśnie pomyślałam sobie, że do tego mm, siwego sweterka będzie, e, będzie bardzo fajna. To jest M-ka, może ja powinnam tą L-kę e, założyć, aczkolwiek ona przy talii jest taka naprawdę dobra, ona po prostu u mnie w biodrach jest chyba troszeczkę przymała. Mogłam wziąć L-kę. Ja się sugerowałam tym, że ja mam sukienki, bo to było z House'a i miałam M-ki po prostu spódnicę. No i tak się sugerowałam tym, no ale myślę, że nawet L-ka byłaby taka po prostu, nie była, nie opinałaby mnie tak, ale nadal by była mm, taką prostą e, spódniczką, a ja chyba jednak wolę takie e, rozkloszowane, więc, e, więc tak, muszę ją e, oddać. Co jest głupiego w tym, w tych sklepach właśnie typu chyba House i w Croppie też tak jest, że tam e, oddaje się na karty podarunkowe. Nie dostaje się pieniędzy do ręki, na konto, w zależności tam czym płaciliśmy, a ja nie widziałam nic za bardzo dla siebie teraz w tym House'ie, no ale zobaczymy, może, może za jakiś czas coś znajdę, a teraz na pewno właśnie zwrócę tą spódnicę, bo, bo jej po prostu nie chcę, nie podoba mi się to, jak w niej wyglądam. No i tak, idę sobie chyba zaraz jakąś kawkę strzelić, powiem Wam, że, że te dni to mnie tak męczą, właśnie ta jesień to jest taka bardzo, bardzo, bardzo męcząca i, i tak wiecie, i nastrojowo, i ogólnie tak fizycznie, bo, bo człowiekowi się nic nie chce, więc zrobię sobie kawę, a wieczorem chyba włączę sobie jakiś film i tak właśnie do filmu będę sobie te wszystkie warzywa skro-, skroję sobie te wszystkie warzywa na zupę i wtedy będę sobie wieczorem gotować, bo tak właśnie lubię, jak mam, jak mam czas, to właśnie przy filmie, tak żeby, żeby wiecie, skorzystać na tym. Nie tylko kroić, e, kroić i gotować, tylko właśnie coś jeszcze e, obejrzeć, tak żebym e, jakoś, wiecie, no takiego, żeby ten czas e, upłynął. Dobra, to idę sobie e, zrobić kawę. Zrobiłam sobie e, kawkę. Szczerze mówiąc, to ja jestem taka um, anty, antykawowa, bo nie przepadam za, za kawą, ale mm, od kiedy rzuciłam palenie, a rzuciłam już dosyć dawno, to przerzuciłam się na, na kawę. Oczywiście nie jest to tak um, nałogowe, jak, um, jak paliłam, bo, bo kawę piję średnio raz w tygodniu tutaj, jak jestem na, w Szczecinie, a w domu na przykład przez trzy miesiące nie piłam w ogóle kawy, bo jakoś mnie do niej nie ciągnie, ale tutaj po prostu więcej, więcej sytuacji jest jakichś takich stresowych i czasami sobie właśnie lubię kawę wypić. Co chciałam Wam powiedzieć? Pamiętacie, jak Wam mówiłam o tej motorniczyni? Motorniczyni? Tak się mówi? No wiecie, o co chodzi, z którą, którą jechałam, z którą jechałam wcześniej i która była tak, tak niemiła. I dosłownie chyba dzień później albo dwa dni później, jak Wam to powiedziałam, jechałam z nią tramwajem i szliśmy z koleżanką właśnie na tramwaj i ja, ja byłam wtedy w takim ciężkim szoku, że, że ona tak się zachowała, że ja nie byłam w stanie w ogóle zapamiętać jej twarzy. I ja do tej pory nie, nie pamiętałam, ja sobie mówiłam właśnie, że jak ja bym ją zobaczyła e, znowu, to ja bym e, nie pamiętała, jak ona wygląda. I powiem, e, powiem Wam, że ostatnio właśnie Moja koleżanka już e, no, nacisnęła ten przycisk właśnie w tramwaju, ten, o którym właśnie Wam tłumaczyłam, e, do czego, do czego służy, i pani e, wysiadła, jakaś tam pani, no to ja na, na początku nie zwróciłam uwagi, ale wysiadła z takim impetem, takim, e, taką złością, jakby za chwilę chciała zacząć krzyczeć, właśnie już było wiadomo, że coś jest nie tak, no bo tak wyleciała jak poparzona, ale za chwilę, nie wiem, czy ona się zorientowała, że to ja, bo ja potem, moja koleżanka tak naprawdę zorientowała się, że ona to ona, ona się chyba zorientowała, że, że to ja i tak jakby chciała od razu załagodzić sytuację, zmieszała się i powiedziała, a mogłyście panie machać rękami, czy, czy coś tam, czy zapukać do tej kabiny, żeby ona wiedziała. I wiecie, ja już mówię, Boże, już się przestraszyłam i patrzę, jak ona tą platformę będzie opuszczać. Czy znowu nią trzaśnie, czy, czy normalnie jak człowiek. I powiem Wam, że normalnie ją wzięła, opuściła. Coś tam nawet jeszcze chyba chciała zażartować, tak wiecie, troszeczkę załagodzić sytuację. W każdym razie e, podziałało. Jechałyśmy potem z nią e, jeszcze raz i też było e, normalnie, więc <laughs> no więc e, skarga, skarga podziałała i mam nadzieję, że pani zachowuje się już tak e, normalnie w stosunku e, do wszystkich, ale powiem Wam, że na <laughs> jakie to było moje zdziwienie, kiedy ja zobaczyłam ją, e, zobaczyłam ją po prostu, że jak ona wysiadła, że, że to ona to ona, że to właśnie ta kobieta, która, <laughs> która tak się e, zachowała, bo od tamtej sytuacji nie jechałyśmy z nią w ogóle. Nie wiem, czy ona została przeniesiona na inną linię, czy, e, czy co, ale w każdym razie, no naprawdę, no możecie się domyślać tylko, e, jakie było moje zdziwienie, jak, e, jak tą panią e, zobaczyłam. No bardzo się zdziwiłam. No i tak właśnie będę dzisiaj siedzieć i powiem Wam, że chyba będę pomału kończyć ten vlog. Będzie on, będzie on krótki, no bo w sumie nic takiego się nie dzieje, wiecie, sobota, nic, nic ciekawego. Może jeszcze posprzątam w szafie, no ale trochę Wam rzeczy pokazałam, troszeczkę poopowiadałam. I, i tak mi pewnie będzie mijał, mijał ten dzień, a jeżeli chcecie, to wiecie co, tak zastanawiałam się w ogóle i dzisiaj rano się zastanawiałam, bo robiłam Q and A ostatnio. Ostatnio, czyli tak dokładnie, nawet zaraz Wam, zaraz Wam powiem, bo wiem, że na kanale, ja nie wiem w ogóle skąd, przybyło tyle ludzi do mnie, że no nie jestem w stanie tego zrozumieć. Q and A robiłam, a miesiąc temu, to w sumie nie niedawno. No ale e, tutaj powiem, że przybyło tyle ludzi do mnie, że ja po prostu nie wiem, e, jak mam dziękować, e, skąd w ogóle Skąd w ogóle się tyle osób wzięło, dowiedziało, wzięło na moim kanale, dowiedziało o moim kanale. W każdym razie jest mi bardzo, bardzo miło. No i chciałam się zapytać, czy chcecie Q and A, czy chcecie się czegoś o mnie dowiedzieć. Jeżeli macie jakieś pytania, to może po prostu napiszcie tutaj pod, pod tym filmikiem jakieś tam pytanie z dopiskiem Q and A, to będę wiedziała, że jest to do Q and A. Jeżeli będzie ich dużo, to utworzę osobny film, a jeżeli będzie ich mało, to odpowiem w kolejnym vlogu. I tutaj jeszcze pytanie do Was, ale bardziej do tych moich nowych widzek, bo, bo tak mniej więcej te moje widzki, które są ze mną, znam, znam, rozmawiamy z niektórymi, więc, więc kojarzę, ale do tych nowych, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to chciałabym Was się zapytać, skąd się dowiedzieliście o moim kanale, co Was tutaj sprowadziło, bo już właśnie do kilku osób się pytałam w komentarzach, jak widziałam właśnie, że to nowa osoba, skąd się dowiedzieliście o moim kanale, bo to mnie naprawdę bardzo ciekawi, bo no po prostu dużo osób do mnie przybyło i um, nie wiem, czy to tak, tak po prostu, czy, czy, coś, czy coś się stało w sieci, bo, bo to jest po prostu troszeczkę dziwne, ale w każdym razie bardzo, bardzo miłe. No i tak, ja bym się chciała z tego miejsca z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną popołudnie, moje popołudnie, bo Wy możecie pewnie jeszcze oglądać to wieczorem, w nocy, nad ranem, tam nie wiem, nie wiem kiedy, w każdym razie ja tutaj do południa nagrywałam. Życzę Wam miłego dnia albo miłego wieczoru, zależy jaki dzień, jak, jaka pora dnia jest u Was. I tak, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!